My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like, ooh, ah, ooh, ah, yeah.
LK9 Karmia, witam wam w kolejnym odcinku Brawl Stars Otwieranie Skrzynek. I dzisiaj będziemy otwierać znowu skrzynki, ale teraz mniej niż 50. I będziemy później to wybierać i tą. Nie wiem, czy będzie jakaś postać, ale zobaczymy. Dobra, zaczynamy od tych zwykłych. O, mam żetony. Jeszcze nie ma żadnej postaci, ale musimy się trochę postarać. Jeśli nie będzie to nie dobrze. Oj. Dobra, teraz to. Serio? Tak samo jak w zwykłej, nieważne. Teraz zbierzemy jakoś ten... Nie wiem na razie na kogo, ale... Tu Mortis, Carl. Dobra, wybierzemy Dynamika, żeby skoczył. No i zbierzemy teraz tą. Żadnej postaci jeszcze nie było nowej. Dobra. Pokażę wam jeszcze postaci i już muszę skończyć film. Jeszcze mi te zostały. Moim nowym celem to ten 8-bitowiec do 6000 pucharków. Bym chciał bardzo Crowa.
Don't mess with my crew!
O, tak gadał. Don't mess with my crew.
Kruk mi się naprawdę podoba, bo umie skoczyć i latać tak. Dobra, już kończymy. Dzięki za oglądanie filmu. No i widzimy się w kolejnym odcinku, na przykład Ski Jump lub coś. Dobra, to cześć.